Rozpoczęły się prace przy przebudowie drogi gminnej w Bobrowej Woli. To istotne zadanie, gdyż jest to główny odcinek drogi dojazdowej do tej miejscowości. Inwestycja cieszy przede wszystkim mieszkańców.
Bardzo, bardzo potrzebne. Wie pan, chodzę codziennie tutaj tą drogą, jest niebezpiecznie, chodzę w nocy, chodzę na trzy zmiany do głównego, tutaj do głównej ulicy. Dzieci jest dużo, jeżdżą rowerami, nie mają gdzie się te dzieci podziać, nie ma chodników, więc bardzo potrzebna jest ta inwestycja, wręcz y, idealnie, w idealnym momencie.
Bardzo się cieszymy, że ta inwestycja w końcu powstała, bo bezpieczeństwo e, mieszkańców naszej gminy przede wszystkim jest dla nas najważniejsze. E, Cieszymy się tym bardziej, że remont tej drogi w końcu się doczekał finalizacji, bo nie tylko nowa e, nawierzchnia, nowy asfalt, ale również chodnik jest e, bardzo potrzebny. Poprawi on komfort życia i jakość, a przede wszystkim bezpieczeństwa dla wszystkich naszych tutaj mieszkańców. Coraz więcej domów się tutaj buduje wzdłuż drogi, coraz więcej osób z niej korzysta, coraz więcej dzieci, którzy wychodzą na spacery, muszą dojść do przystanku, iść do szkoły, do ośrodka zdrowia. Tym bardziej inwestycja ta jest bardzo, ale to bardzo potrzebna dla naszej miejscowości.
Jest to jedna z trzydziestu jeden dróg, które w tym roku w naszej gminie będzie przebudowana. Wartość inwestycji dosyć pokaźna, bo prawie milion złotych. Środki pochodzą z trzech źródeł, mianowicie z budżetu gminy Żyraków, za co oczywiście dziękuję radnym gminy, którzy, którzy te środki przekazali na te inwestycje. Drugie źródło dofinansowania to Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg oraz, oraz program Polski Ład. W ramach inwestycji zostanie przebudowane ponad siedemset metrów drogi, zostanie wybudowany na całej długości chodnik, będzie nowa nawierzchnia, odwodnienie, częściowo też wybudowane zostało nowe oświetlenie. Cieszymy się bardzo, że ta realizacja doszła do skutku, bo na pewno mieszkańcy będą zadowoleni i będą mogli bezpiecznie użytkować ten odcinek drogi.
W ramach inwestycji gmina Żyraków planuje również wymianę wiaty przystankowej w Bobrowej Woli oraz istniejących lamp sodowych na oszczędne ledowe.